Gość Radia Lublin.
Dzień dobry, przed mikrofonem Renata Chrzanowska, na zegarach już 8:15, a dziś u nas gość Radia Lublin, pani dr Anna Bażenowa z Instytutu Europy Środkowej w Lublinie i Instytutu Stosunków Międzynarodowych Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej. Witam panią, dzień dobry.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam Pani serdecznie.
Komisja Europejska zarekomendowała rozpoczęcie negocjacji akcesyjnych z Ukrainą. Podobną decyzję podjęto również w przypadku Mołdawii i warunkowo Bośni i Hercegowiny. Członkostwo Ukrainy w Unii Europejskiej to jest dosyć odległa perspektywa. Niektórzy eksperci podkreślają, że nie istnieje taka szybka ścieżka w przypadku tego procesu akcesyjnego, a wręcz wprost mówią, że przed zakończeniem wojny to w ogóle szanse są równe zeru. Niemniej jednak chciałabym panią zapytać, jak pani ocenia, czym dla Ukrainy jest ta rekomendacja, to otwarcie jakby drogi do tych negocjacji? Jakie to ma znaczenie dla Ukraińców?
Przede wszystkim pragnę podkreślić, że wejście do Ukrainy do Unii Europejskiej to jest proces bardzo długi i wieloetapowy. I tutaj istotne jest, że zarówno władze ukraińskie, jak też ukraińskie obywatele doskonale rozumieją to, a również realnie oceniają perspektywy tego procesu, a również trudności, które...
Nie spodziewają się, że to będzie szybko.
Tak, nie spodziewają się na pewno. Jednocześnie taka decyzja, taki znak, taki sygnał Unii Europejskiej jest niezmiernie ważny zarówno dla kierownictwa Ukrainy, jak też dla obywateli. Pozwolę sobie przypomnieć, że ten proces negocjacyjny, ten proces w sprawie uzyskania statusu państwa członkowskiego kandydującego rozpoczął się od razu po rozpoczęciu rosyjskiej inwazji, czyli w lutym poprzedniego roku. I już 23 czerwca poprzedniego roku państwo otrzymało status państwa kandydującego, a również rozpoczęło wdrażanie 7 bloków reform. Między innymi to były reformy antykorupcyjne, antyoligarchiczne, reformy dotyczące Sądu Konstytucyjnego Ukrainy, sądownictwa, organów ścigania, no i kwestia, która jest dość często podkreślana, szczególnie w mediach zachodnich, najbliższych sąsiadów, to kwestia mniejszości narodowych.
No właśnie, bo jeśli w grudniu na szczycie przyjęta zostanie ta rekomendacja, zaakceptowana, to rozpoczną się te negocjacje akcesyjne, to znaczy będzie ta ścieżka otwarta i to będzie pierwsza sytuacja w historii Unii Europejskiej, że negocjacje rozpoczęłyby się z państwem, które jest w stanie wojny.
A one wymagają właśnie reform, tych, o których pani wspomniała. Co się tak naprawdę teraz dzieje z tym? Czy państwo w stanie wojny jest w stanie się reformować?
Tutaj pragnę sobie przypomnieć, pozwolę sobie przypomnieć, że z punktu widzenia prawnego Ukraina nie jest w stanie wojny z Rosją.
Mhm.
I żadne z tych dwóch państw nie wypowiedziało wojny. To jest punkt prawny. Chociaż rzeczywiście w praktyce to jest wojna.
W praktyce jest to wojna.
Czyli agresja, która jest w prawie międzynarodowym uznawana jako wojna. Czyli w państwie nadal utrzymuje się stan wojenny, nie stan wojny, stan wojenny. I ten stan dokładnie niedawno został przedłużony na kolejne 3 miesiące, czyli do lutego następnego roku. A to znaczy, że państwo wykonuje swoje zobowiązania, państwo funkcjonuje, państwo spłaca kredyty, czyli inwestycje zachodnie są zabezpieczone. A z drugiej strony to oznacza, że nie ma formalnych przeszkód, żeby państwo wdrażało reformy, zwłaszcza te, które są rekomendowane przez Komisję Europejską. No i tutaj pani bardzo słusznie powiedziała, że Komisja Europejska zaleciła Radzie Europejskiej zatwierdzić już ramy negocjacyjne, już zatwierdzić ramy negocjacyjne po wdrażaniu tych reform, kilku reform, które nie zostały jeszcze do końca wykonane.
Mhm. Reform.
No i decyzja w tej sprawie musi pojawić się w grudniu, w połowie grudnia tego roku, ale tę decyzję muszą przyjąć wszystkie państwa członkowskie. I to jest również, już jest niemałym wyzwaniem dla Ukrainy. Kolejny etap będzie ustalania ram negocjacyjnych. To jest takie ramy, które były ustanawiane dla każdego państwa, które aplikowało się o status członka Unii Europejskiej. No i również dostosowanie ustawodawstwa Ukrainy do ustawodawstwa Unii Europejskiej. To również kolejny bardzo ciężki krok, ponieważ wiadomo, że ustawodawstwo Wspólnoty Europejskiej zawiera ponad 14 tysięcy różnych aktów prawnych, a na dodatek jeszcze około 9 tysięcy decyzji Trybunału Sprawiedliwości. Czyli jeszcze ten etap, a za nim jeszcze będzie następny etap, który będzie najprawdopodobniej najbardziej trudny dla Ukrainy, ponieważ chodzi o to, że wszystkie kraje muszą ratyfikować projekty umów z Ukrainą jako przyszłym członkiem Unii.
Czyli przekonać trzeba będzie wszystkich członków Unii Europejskiej do tego.
Tak, tak, ale zanim do tego dojdzie, jeszcze spłynie dużo czasu.
A co Ukraina już zrobiła? Bo pani szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen powiedziała, że Ukraina w 90% wypełniła pewne zobowiązania. Co się na Ukrainie w tej chwili dzieje w tym kierunku? Jeśli chodzi o reformy wymiaru sprawiedliwości, antykorupcyjne, ograniczenia oligarchii, wpływów oligarchii na prawo.
Wszyscy eksperci ukraińskie podkreślają, że te 90%, które pani przywołała, to jest tak trochę odgórnie powiedziane, że prawdopodobnie rzeczywisty stan wdrażania tych reform jest gorszy od tego wyniku, jednak oficjalnie był powiedziany taki wynik. Ukraina wykonała 4 z 7 reform wymaganych, a to, co jeszcze musi nadrobić, wykonać to zadanie domowe do końca tego roku, stosuje się przede wszystkim ustawy o lobbingu, przede wszystkim mam reform antykorupcyjnych, antyoligarchicznych, a także ustawodawstwa, zakończenia reformy ustawodawstwa dotyczącego mniejszości narodowych. No i tutaj oczywiście Ukraina wie, że ten sprzeciw najmocniejszy będzie ze strony Węgier, ze strony Rumunii, chociaż Rumunia jest jeszcze tak dość stroną milczącą. I tutaj również jest ważne to, że na Ukrainie oczywiście największą mniejszością jest mniejszość rosyjska. Jednak po stronie ukraińskiej jest rozumienie, że Unia Europejska generalnie spokojnie podchodzi do tego, że ten język rosyjski na razie nie będzie zauważalny, a na razie trzeba skupić się na innych językach, zwłaszcza językach, kulturach, mniejszościach, które są członkami Unii Europejskiej.
Ten rosyjski, jak rozumiem, rosyjska mniejszość jest takim punktem zapalnym w związku z wojną, w związku z konfliktem rosyjskim.
Tak, tak, rzeczywiście tak jest. Ponieważ te kwestie języka nigdy nie było na Ukrainie na serio rozważywane kwestie wprowadzenia drugiego języka rosyjskiego jako urzędowego. Nie, tego nie było na serio nigdy. Jednak język rosyjski jest dość mocno do chwili obecnej obecny, przepraszam za tautologię, w społeczeństwie ukraińskim. Zresztą i Państwo zauważyliście tutaj w Polsce, że sporo uchodźców rozmawia w języku rosyjskim, ponieważ to jest język, w którym oni posługują się codziennie, co oczywiście nie przeszkadza im mówić po ukraińsku w urzędach, w instytucjach państwowych, na uczelniach, w szkołach. Po prostu bilingwalna sytuacja.
Czyli posługują się dwoma językami.
Tak.
Naszym gościem jest pani dr Anna Bażenowa z Instytutu Europy Środkowej i Instytutu Stosunków Międzynarodowych UMCS. Bardzo dziękujemy za uwagę słuchaczom. Zapraszamy na dalszą część naszej rozmowy na radiolublin.pl. Tym procesom integracyjnym będą <laughs> też towarzyszyć różne napięcia wewnątrz Ukrainy, które już obserwujemy w polityce ukraińskiej. W marcu powinny się odbyć wybory prezydenckie. Są wątpliwości, czy w ogóle do nich dojdzie. Podobno są takie doniesienia, że narasta wokół prezydenta Zełenskiego krytyka, że coraz więcej ma przeciwników. Czy jego pozycja rzeczywiście słabnie i czy to wpłynie na sytuację polityczną w przyszłości najbliższej Ukrainy?
Bardzo istotne, bardzo ważne pytanie i wiemy, że w poprzednim roku, szczególnie w pierwszych miesiącach tej wielowymiarowej wojny, wielowymiarowej agresji, wsparcie dla prezydenta ukraińskiego było bardzo mocne. W ciągu gdzieś jednego roku po rozpoczęciu inwazji faktycznie nie w przestrzeni publicznej, medialnej nie było słów krytyki pod adresem prezydenta. Jednak czas idzie, społeczeństwo już męczy się wojną i wiadomo, poparcie dla prezydenta, dla struktur państwowych się zmniejsza. I tutaj, żeby nie mówić sporo, a powiedzieć konkretnie i liczbowo, myślę, że to będzie łatwe do zrozumienia, to ocena bezwzględna zaufania dla prezydenta zmniejszyła się, skurczyła się z ponad 70% w poprzednim roku, wiosną poprzedniego roku, do 42% we wrześniu tego roku, czyli prawie dwukrotnie spadło to poparcie, zaufanie dla prezydenta. I faktycznie to jest ta liczba, która może być w jakiś sposób wykorzystywana przy ocenie ewentualnego wyniku w wyborach, jeżeli takie wybory będą.
Jednak tutaj, kiedy już pociągnęłam ten wątek wyborów ewentualnych, to istotnym jest fakt, że społeczeństwo ukraińskie w większości teraz nie popiera przeprowadzania wyborów w czasie trwania stanu wojennego. I to jest faktycznie ponad 80% ludności ukraińskiej. To są najnowsze badania Instytutu Socjologii Ukrainy. I czyli większość społeczeństwa opowiada się przeciwko wojnie, a również większość społeczeństwa, chociaż trochę mniejsze, opowiada się przeciwko przeprowadzaniu wyborów, zwłaszcza przez internet. Nie ufa ona jeszcze społeczeństwu ukraińskie temu, tej formie przeprowadzania wyborów.
W tej formie.
No i faktycznie mając to w jednej ręce, patrzymy, że prezydent, mimo tego, że czasami mówił, że nie wykluczono, że będą wybory, niedawno stwierdził, że wybory są teraz nie na czasie, czyli dosłuchuje się do opinii społeczeństwa ukraińskiego, co jest ważne. No i oczywiście kwestia wyborów jest bardzo drażliwa.
A co zaszkodziło prezydentowi Zełenskiemu? Czy tylko zmęczenie wojną i nieudana kontrofensywa, nieudana w sensie taka nie przynosząca tych efektów, których się spodziewano?
Właśnie pewnie to są te najważniejsze czynniki. Zmęczenie ogólne ukraińskiej ludności. Również nie warto przypominać ten fakt, który nie zawsze jest znany na Zachodzie, że ukraińscy mężczyźni mają zakaz wyjazdu z państwa. Nawet ci, którzy w celach służbowych mogliby to realizować, de facto pod żadnym warunkiem nie potrafią. Oczywiście dla niektórych ścieżki są, ale tych niektórych, które gdzieś znajdują się obok, w korytarzach władzy, powiedziałabym tak. Czyli nawet pod takim względem to już jest męczące. A dodam jeszcze, że Ukraina nie znajduje się w stanie wojny. Wprowadzony jest jedynie stan wojenny. Ale to wiadomo, wątek bardzo dyskusyjny, to może tak na kolejną rozmowę. Także mamy zmęczenie społeczeństwa ogólne.
A afery korupcyjne, ta korupcyjna taka aura, zarzuty, które się stawia prezydentowi, że on sprzyja w istocie tej korupcji.
I myślę, że ten wynik, który mamy, tego dużego zaufania, mówi o tym, że raczej te sprawy korupcyjne nie bardzo do niego się doklejają mimo wszystko, tak? Że generalnie obserwowaliśmy to również i wcześniej, kiedy poziom zaufania do parlamentu, do rządu Ukrainy był na bardzo niskim poziomie, w tym samym czasie, kiedy poziom zaufania do prezydenta znajdował się na dość wysokim poziomie. Ale jednak nie sposób oczywiście nie wspomnieć o tych różnych aferach, zwłaszcza w Ministerstwie Obrony Ukrainy, które otrzymuje obecnie największe finansowanie, czyli nie ukrywamy, to jest i to są zarzuty również po stronie zachodnich partnerów ukraińskich. No niestety wojna trwa, ale usprawiedliwienie oczywiście korupcji być nie może.
Wojna trwa, kontrofensywa nie przynosi takich efektów, jakich się spodziewano. Doszło do takiego swoistego impasu. Dowódca ukraińskiej armii, generał Walerij Załużny w jednym z wywiadów powiedział, że wojna z Rosją znalazła się w impasie i aby go przełamać, potrzeba byłoby wielkiego technologicznego przełomu, a na to się nie zanosi. Czy my nie zmierzamy w tym geopolitycznym rozumieniu do takiej sytuacji, kiedy Ukraina zostanie zmuszona do rozmów pokojowych, bo w Stanach Zjednoczonych, Stany Zjednoczone teraz angażują się po stronie, także w wojnę, w rozwiązanie konfliktu w strefie Gazy. Są problemy jakby z podtrzymaniem tego finansowania Stanów Zjednoczonych dla Ukrainy, dla zbrojenia Ukrainy. <clears throat> Ona schodzi jakby trochę na dalszy plan, ta wojna. Czy to nie jest sytuacja, w której należy już myśleć o rozwiązaniach pokojowych i można się spodziewać, że zmuszona zostanie Ukraina do podjęcia takich rozmów?
To pozwolę sobie podzielić pani <laughs> pytanie na dwie części i krótko naświetlić te różne części.
Tak.
Z jednej strony pani wspomniała o tym dość głośnym wywiadzie, który miał Walerij Załużny, przewodniczący Sił Zbrojnych Ukrainy, w tygodniku The Economist. I rzeczywiście on tam mówił o impasie. Jednocześnie chciałabym zwrócić Państwu uwagę na to, że Załużny prawie jednocześnie opublikował i artykuł również w The Economist, który jest napisany już bardziej tak merytorycznie. Wiadomo, że wywiad to jedna kategoria tekstu, już artykuł to inna.
Ale w tym już artykule nie było słowa o impasie, a wykorzystując słownictwo wojskowe, było mowa o tym, że obecnie wojna przechodzi do fazy, do formy pozycyjnej, kiedy żadna ze stron nie może otrzymać przewagę. I ta faza jest bardzo wygodna dla Rosji, ponieważ ona uzyskuje możliwość zwiększania swego potencjału militarnego. Jednocześnie jest to bardzo niekorzystne dla Ukrainy. I faktycznie Załużny mówi o tym, że z korzyścią dla Ukrainy byłoby przejście do fazy manewrowej, do której oczywiście wymagane są inne rozwiązania technologiczne, o czym już pani wspomniała. No i ta druga część, która oczywiście jest nierozerwalnie związana z pierwszą, ten wątek negocjacji możliwych. Oczywiście zmęczono jest i społeczeństwo ukraińskie, zmęczone jest również państwo europejskie tą wojną, zmęczone jest kierownictwo ukraińskie wojną. Jednak moim zdaniem do negocjacji prawdziwych może dojść dopiero na początku 2025 roku. Rozumiem, że to tak dość jeszcze odległy czas, ponieważ odbędą się wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych i liczą na to, że ewentualnie przyjdzie nowy prezydent, który potrafi podejmować takie bardziej ryzykowne decyzje, których nie podejmie obecny prezydent Stanów Zjednoczonych.
Odległa data. A dlaczego akurat wtedy?
I tutaj istotnym jest to, że nawet jeżeli negocjacje się zaczną przykładowo w styczniu albo w marcu 2025 roku, nie oznacza to automatycznie zakończenia działań wojennych. Jednak nie wyklucza, żeby tak trochę wszystko jedno jakiegoś pozytywnego dodać przysmaku do naszej rozmowy, to, że te rzeczywiste negocjacje mogą rozpocząć się dopiero za rok, to nie wyklucza, że mogą być negocjacje w sprawach humanitarnych, sprawach ekonomicznych, jak było przykładowo w przypadku korytarza zbożowego. No i tutaj co jeszcze bym dodała, dodałabym to, że w chwili obecnej zarówno Moskwa, jak i prezydent Rosji Władimir Putin są bardzo toksyczni dla zachodnich społeczeństw i dlatego zmuszanie Ukrainy w jakiś sposób rozpocząć negocjacje, czyli podpychanie Ukrainy do tego, na tą ścieżkę, będzie przyjmowane przez społeczeństwa zachodnie dość krytycznie i będzie zmniejszało poparcie dla swoich polityków krajowych. To politycy doskonale rozumieją i faktycznie tworzą przez różne sposoby atmosferę niekorzystną, taką trudną dla Ukrainy. I stąd faktycznie te informacje, które ukazują się, ta krytyka pod adresem Ukrainy, krytyka pod względem korupcji, krytyka pod względem tych braku posunięć na froncie, tak? Te wszystkie wątki, które tak już tak ten obrazek tej wojny pokazują nie w takim korzystnym świecie. Także obraz toksyczny Rosji, ale z jednej strony podpychanie Ukrainy do tych negocjacji, ale na razie Ukraina się trzyma. Ukraina, kierownictwo Ukrainy opowiada się za swoją formułę pokoju, a ta formuła pokoju oznacza, że faktycznie Rosja musi kapitulować i Rosja musi wyjść z terytorium ukraińskiego, czyli wszystkie tereny powinny być deokupowane i tylko potem mogą zacząć się negocjacje z Rosją.
No to zobaczymy, jak będzie. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. <laughs> Naszym gościem była pani dr Anna Bażenowa z Instytutu Europy Środkowej w Lublinie, z Instytutu Stosunków Międzynarodowych Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej. Bardzo dziękuję za rozmowę i za wizytę w tym studiu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Radio Lublin.